Barka od dwudziestu sześciu lat y, pomaga w rozwoju właściwie osób, które zostały gdzieś na marginesie życia.
My nic nadzwyczajnego nie wprowadzamy. My tylko pokazujemy, że jest możliwy wzrost człowieka z każdego poziomu. I że w ogóle człowiek ma z natury rzeczy ogromny potencjał. On jest cywilizacyjnie ograniczony, czasami sytuacjami politycznymi, czy, czy wojnami, czy gospodarczymi, ale ten potencjał można w ludziach uruchomić. Zdecydowanie środki, które otrzymaliśmy w nagrodzie, one dokładnie były wręcz niezbędne w tym momencie do tego, żebyśmy mogli zrobić kolejne kroki w naszych działaniach. I myślę, że bez Paribas i bez tego filmu mielibyśmy o wiele trudniej. To naprawdę bardzo wspierało nas przez cały rok. No i, i wydaje mi się, że rezultaty tegoroczne są naprawdę bardzo zaskakujące.
To był rok, kiedy bardzo wzmocniliśmy właśnie takie działania w zakresie tworzenia miejsc pracy, powstawanie spółdzielni socjalnych w dziesięciu, jedenastu miejscach z grupami pięcio-, sześcio-, siedmioosobowymi. To osoby i niepełnosprawne, i osoby bezdomne, które wychodzą z bezdomności, i osoby długotrwale bezrobotne, bo jakby pomagamy tym, którzy rzeczywiście no, już sami sobie by na pewno nie pomogli. To jest grupa ludzi naprawdę po ciężkich przejściach i oni dostali szansę na, naprawdę na nowe życie. To po prostu jakby włączyło nas w taki obieg też dla, do biznesu, w ramach tej społecznej odpowiedzialności biznesu, prawda? Bo jak słyszeli, że Paribas y, nagrodził, no to po prostu też firmy mówią, aha, to z nimi coś może można wspólnego robić, a ponieważ się teraz dużo mówi o społecznej odpowiedzialności biznesu, to po prostu rzeczywiście staliśmy się tacy, że tak powiem, no, poszukiwani do, do kontaktu nawet, tak mogłabym powiedzieć.
Nagle nasza skuteczność podskoczyła, ja bym powiedział o sto procent. Ściśle wiążę to z nagrodą. I jednocześnie e, trzeba powiedzieć, że powstały o wiele większe już w tym momencie, oczywiście na bazie tych dwudziestu pięciu lat, ale o wiele większe e, już projekty, e, takie powiedzmy sobie międzyrządowe, czy wręcz rządowe, czy parlamentarne. Mamy trzy projekty w Parlamencie Europejskim, już teraz przeszły do Komisji Europejskiej, do współpracy z Afryką, ale też tworzenia dla uchodźców w Europie nowego rodzaju instytucji, jakim są nie obozy dla uchodźców, tylko centra multikulturowe. Prawdopodobnie przyjmiemy około stu osób z Syrii, które będą w tym systemie. Pracujemy już w tej chwili intensywnie nad przedsiębiorstwami społecznymi w Kenii i w Etiopii. Tego nie robiliśmy przedtem nigdy. Ja się zastanawiam, jak to będzie wyglądało za pięć lat, za dwadzieścia, za dwadzieścia pięć. To jest niewyliczalne. Myśmy tą skalę nabywali przez dwadzieścia pięć lat, ale też nigdy byśmy nie zapanowali takiego etapu.